Poranny gość Radia Zachód.
Dzień dobry Państwu, Marek Poniedziałek w studiu Polskiego Radia Zachód w Zielonej Górze, a nasz poranny gość Cezary Gmyz w studiu w Berlinie. Dzień dobry.
Nie jest to zasadniczo studio, tylko moje mieszkanie, ale dzień dobry. Pełni urlopowe studia również.
Witamy Cezary Gmyz, dziennikarz, korespondent Telewizji Polskiej w Berlinie, dziennikarz noszący na Twitterze dumnie pseudonim Trotyl. O tym powiemy za chwilę, ale zacznijmy od tego, co dzieje się w tej chwili w Republice Federalnej Niemiec, bo tam bardzo ciekawie, za sprawą słów Olafa Scholza, który we wczorajszym wywiadzie dla czy w zasadzie gościnnym artykule we Frankfurter Allgemeine Zeitung powiedział, że Niemcy są już gotowe wziąć odpowiedzialność za Europę i świat. Jednocześnie kilka dni wcześniej niemieckie media informowały, że tak źle partia urzędującego kanclerza nigdy w sondażach się nie miała, jest na trzecim miejscu. Jak to wszystko odbierane jest przez niemiecką opinię publiczną, co mówi i co dla Niemiec i Europy wieszczy Olaf Scholz?
A ten tekst, który napisał Scholz w Frankfurter Allgemeine Sonntagszeitung, jest tekstem, który właściwie chyba każdy powinien przeczytać, ale ponieważ jest sezon urlopowy, on nie wywołał jakichś dużych dyskusji, a szkoda, dlatego że ten tekst jest tekstem, który mówi o tym, co Olaf Scholz chce zrobić w przyszłości. Pierwsza część tego tekstu składa się z diagnozy, tylko że ta diagnoza nie jest zakończona wyciągnięciem prawidłowych wniosków, a mianowicie ta diagnoza z grubsza rzecz biorąc brzmi w ten sposób, że Niemcy przez całe lata popełniały błędy, chociaż Olaf Scholz do tych błędów za bardzo się nie przyznaje, chociaż on za te błędy jest również odpowiedzialny, bo przypomnijmy, że zanim został kanclerzem, był wicekanclerzem i ministrem gospodarki, czyli człowiekiem właśnie odpowiedzialnym za import węglowodorów, czyli gazu ziemnego i ropy naftowej z Rosji. I to on ponosi odpowiedzialność za tą szaleńczą politykę zapoczątkowaną jeszcze przez Gerharda Schrödera. Natomiast wnioski, które wysnuwa z tej sytuacji Olaf Scholz, są wnioskami kompletnie błędnymi, bo Niemcy używają takiego sformułowania weiter so, tylko tak dalej, róbmy tylko tak dalej, albo jeszcze więcej tego samego. I jeszcze więcej tego samego polega na tym, że Olaf Scholz postuluje większą rolę Niemiec w polityce europejskiej i do sprowadzenia do parteru partnerów mniejszych Niemiec, a mianowicie domaga się porzucenia zasady jednomyślności przy podejmowaniu najważniejszych decyzji w Unii, czyli odebrania państwom członkowskim prawa weta, co sprowadziło się by do tego, że Europą, Unią Europejską zarządzałby Berlin, no oczywiście do spółki z Brukselą jako Komisją Europejską, a nie Belgią oczywiście, oraz z Francuzami, natomiast inne państwa musiałyby słuchać przekazu płynącego z Berlina. To jest kompletne szaleństwo.
Co pana zdaniem, jako obserwatora polityki niemieckiej, tak bardzo bliska już od kilku ładnych lat, popycha do tego typu stwierdzeń i do tego typu śmiałych planów? Skąd ten, no, wydaje się, całkowity brak refleksji wobec tego, co dzieje się w tej chwili chociażby na Ukrainie? I czy to jest powszechne dla niemieckich elit, czy to Olaf Scholz się tylko tym wykazuje?
A to jest dość powszechne dla niemieckich elit, dlatego że Niemcy taką politykę prowadziły od lat. Tak naprawdę ten reset z Rosją zaczął się od pierwszej wizyty jeszcze kanclerza Adenauera, który pojechał do Moskwy, żeby ściągnąć jeńców niemieckich. Wtedy zaczęła się współpraca w dziedzinie energetyki z Rosją, a nawet powiedziałbym wcześniej, no bo ta współpraca to są jeszcze czasy traktatu z Rapallo i tak dalej, i tak dalej. I w Niemczech pokutuje patrzenie takie na Rosję, że Rosja jest krajem ogromnym, który może nam przynieść ogromne zyski, co oczywiście w bezwzględnych liczbach jest nieprawdą, dlatego że Rosja dla Niemiec jest 14. w tej chwili, chyba nawet 17. partnerem handlowym po wprowadzeniu sankcji. Polska jest w tej chwili na trzecim lub na czwartym miejscu, w zależności czy chodzi o import czy eksport, więc to Niemcy w Polsce zarabiają <laughs> znacznie więcej niż w Rosji. I to jest zasadniczy problem. Problem polega też na tym, że Niemcy chcą ograniczać demokrację, bo niczym innym jest próba odebrania państwom członkowskim prawa weta i to z pominięciem traktatu, bo to o tym z kolei pisze Euroactive, taki europejski portal, który przedstawia...
No ma się podobno znaleźć jakiś sposób, choć nie bardzo wiadomo jeszcze jaki, żeby pozatraktatowo zasadę jednomyślności znieść.
Już wiadomo.
Wiadomo.
Już wiadomo, napisał właśnie o tym Euroactive, chciano by sięgnąć po tak zwane klauzule pomostowe, które umożliwiają zmiany zasad rządzących Unią Europejską bez zmiany traktatów. A tutaj oczywiście na to też jest potrzebna zgoda ministrów, ale nie są potrzebne, premierów, no, czyli Rady Europejskiej, ale nie są potrzebne procesy ratyfikacyjne. A jak wiadomo, te procesy ratyfikacyjne, które dotyczyły na przykład Konstytucji Europejskiej, zostały między innymi we Francji i w Holandii odrzucone, w związku z czym ta Konstytucja Europejska nie weszła w życie i te rozwiązania, które marzą się eurokratom, czyli dać im do ręki potężne narzędzia pozwalające zarządzać Europą z Brukseli, nie weszły w życie. I to jest coś, co bardzo boli eurobiurokratów i oraz Berlin oczywiście. I te pomysły są pomysłami szaleńczymi, bo one ubezwłasnowolniają tak naprawdę demos europejski i jeżeli nie będzie można wyrazić opinii w referendum, bo nie dojdzie do zmiany traktatu, a jednocześnie zostaną wprowadzone fundamentalne zmiany bez woli suwerena, to to jest już dyktatura.
Ja zacząłem tę rozmowę od stwierdzenia, że trotyl to jest ten przydomek, który dumnie pan nosi. Przypomnijmy krótko, skąd on się wziął. Pana artykuł w Rzeczpospolitej wywołał swego czasu burzę w polskiej polityce. No, posługując się informacjami z prokuratury, jako pierwszy poinformował pan opinię publiczną, że na wraku Tupolewa, który rozbił się pod Smoleńskiem, znaleziono ślady trotylu. Redakcja od pana dzień później od tej publikacji się odcięła. Pan twierdził, że ma rację i te informacje są sprawdzone. A mówię o tym dlatego, że no, mamy w województwie lubuskim swego rodzaju też trotyl. Mamy aferę z domniemanym molestowaniem pracownic Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Gorzowie. I tutaj sprawa niezwykła dla wielu komentatorów. Urząd Marszałkowski Województwa Lubuskiego naciska na redakcję, aby zweryfikowała osobę dziennikarza, który o tej sprawie pisze. Jak pan to komentuje i jak się do tego odnosi? I czy to na przykład w Niemczech, w których pan w tej chwili jest, jest w ogóle do pomyślenia?
A no, wbrew pozorom Niemcy nie są takim idealnym krajem, za który są uważane. I jest to do pomyślenia, dlatego że niemieckie władze mają wpływ przynajmniej na dużą część mediów publicznych, a natomiast na pewno nie odbywa się to w sposób tak bezczelny, jak w przypadku Urzędu Marszałkowskiego Województwa Lubuskiego, no bo oczywiście nikt nie zostawia <laughs> śladów na piśmie, a już na pewno nie pisze takich listów do zarządów czy redakcji mediów, bo to jest po prostu jakby coś absolutnie niewyobrażalnego. Kiedy dokonywano czystki w Rzeczpospolitej w tygodniku Uważam, że a to się jednak mimo wszystko odbywało w nocy przy śmietniku. A przypomnę spotkanie Grzegorza Hajdarowicza z Pawłem Grasiem, czy dymisja redaktora naczelnego dziennika Fakt była omawiana w restauracji między Grasiem a Kulczykiem, który obiecywał interweniować u wdowy Springerowej, żeby usunąć Grzegorza Jankowskiego z funkcji naczelnego. Nikt listów w takich sprawach nie pisał. Tutaj mamy do czynienia z pewnego rodzaju jednak wyższym poziomem bezczelności, ponieważ wydaje się, że Urząd Marszałkowski uważa, że po prostu tego typu sprawy można załatwiać, wysyłając list.
Pan ma na swoim koncie wiele tego typu publikacji. To za czasów Platformy Obywatelskiej. Aferę hazardową to pan jako pierwszy opisał. Proszę powiedzieć, czy były jakieś potem próby nacisku osobiście na pana, czy na redaktora naczelnego medium, w które pan pracował, żeby jednak to zdjąć, żeby nie drążyć? Czy to wcześniej miało miejsce?
A były oczywiście takie usiłowania, <laughs> takim najbardziej taką próbą, którą ja pamiętam, ona nie dotyczyła akurat afery hazardowej, ale dotyczyła tego, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych za czasów rządów Radka Sikorskiego wysyłała białoruskim opozycjonistom pity, za które to pity, gdyby się okazało, że Białorusini brali pieniądze od Polaków, no bo brali, groziły im kary więzienia. I w momencie, w którym zaplanowałem opublikowanie takiego tekstu, dzisiejszy senator Platformy Obywatelskiej, a ówczesny rzecznik prasowy MSZ-u, zadzwonił do mnie i syczał mi do słuchawki: zrobię wszystko, żeby ten pański tekst nigdy się nie ukazał. A no na szczęście mój naczelny był odporny na tego typu naciski. Ja pogoniłem oczywiście tego rzecznika, obecnego senatora w diabły, ale ten rzecznik wówczesny, a dzisiejszy senator Marcin Bosacki był skuteczny, ponieważ udało mu się zdjąć z anteny TVN-u gotowy już reportaż, który bił w Radka Sikorskiego jeszcze jako szefa MON-u i mimo że wyszły już tak zwane zajawki, czyli ten reportaż został zapowiedziany na antenie, ten po interwencji Bosackiego i Ministerstwa Spraw Zagranicznych został ocenzurowany. Podobnie było zresztą z słynnym filmem o Lechu Wałęsie, który dotyczył współpracy Wałęsy z bezpieką i potwierdzał wszystko, co wcześniej napisali w swojej książce Piotr Gontarczyk i Cenckiewicz.
Ten film nawet wyciekł i ja no oczywiście nie chwaląc się powiem, że go widziałem w całości w tej wersji podobno niegotowej produkcyjnej, której nigdy TVN nie wyemitował.
Nie chwaląc się, teraz już to mogę powiedzieć, nie chwaląc się, ten wyciek jam spowodował.
O proszę. Jeszcze jedno pytanie na koniec.
Autorzy zostali zwolnieni z TVN, od razu dodajmy.
Co redakcja Gazety Lubuskiej powinna zrobić w tej sytuacji na oficjalne pismo, oficjalne wskazanie? A dodam jeszcze, że redakcja Gazety Lubuskiej otrzymała anonimowo nadaną przesyłkę zawierającą kompromaty, rzekome kompromaty na Roberta Bagińskiego, który jako jeden z kilku dziennikarzy o gorzowskim WORD pisał. Co redakcja powinna zrobić? Oficjalnie odpowiedzieć?
Dokładnie to, co... Nie, dokładnie to, co zaproponowaliście co zaproponowała na swoich łamach, czyli zawiadomienie do prokuratury z paragrafu chyba nigdy nie użytego w historii prasy polskiej o karalności w przypadku ograniczania krytyki prasowej. Te artykuły prawa, które zostały wymienione na łamach Gazety Lubuskiej, one wreszcie powinny znaleźć swoje zastosowanie, ponieważ to, czego dopuszcza się Urząd Marszałkowski, można domniemywać, że jest przestępstwem.
Cezary Gmyz, dziennikarz śledczy, korespondent Telewizji Polskiej w Berlinie. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i rozmowę. Dobrej pogody.
Dziękuję, wzajemnie, wszystkiego dobrego.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod24.pl.